Jest mi niezmiernie miło, że mogę Was zaprosić na kolejny spacer po wyremontowanej już, wykończonej i oddanej przestrzeni Fundacji Zawsze Silni na drugim piętrze. Ale zanim tam trafimy, to chciałam Wam opowiedzieć o nowościach w Warsztatowej 5. To jest jedna z nich. To jest nasz nowy fortepian. Daje nam to szansę i przestrzeń na realizowanie pomysłów związanych z warsztatami muzycznymi, z koncertami. Weszliśmy już powoli we współpracę z artystami, robimy tutaj mikrokoncerty, więc jeśli będziecie mieć jakiś pomysł związany z przestrzenią muzyczną w naszej przestrzeni, to serdecznie zapraszam, a tymczasem chodźcie na dół. Jesteśmy na drugim piętrze, jesteśmy tuż przed otwarciem wystawy Maćka Majewskiego. Ta sala jeszcze niedawno była miejscem remontu i gruzowiskiem. W tej chwili, jak widzicie, jest czasem galerią, a czasem miejscem prób i spotkań, warsztatów ruchowych, warsztatów medytacyjnych, warsztatów jogowych. Dysponujemy już wyposażoną w pełni szatnią, jest się gdzie przebrać, jest się gdzie umyć. Wszystko już działa. Dzisiaj ta sala wygląda jak mała kawiarnia. Normalnie jest to sala wykładowa. Mamy stoliki, tablice, rzutnik. Także tutaj też realizujemy takie projekty, powiedziałabym, bardziej edukacyjne. Więc zaplecze jest, może być zarówno gastronomiczne, jak i edukacyjne, ale też artystyczne, więc jak macie jakieś pomysły, to czekam. To miejsce ostatnio było największym bałaganem. Na razie jest bałagan. A teraz jest już naszym miejscem pracy, spotkań i bardzo się cieszę, że już je mamy, że jest wykończone i że po prostu możemy tutaj prężnie działać. Nam daje dużo radości. Zapraszam, bo jest się czym dzielić.